Wróćmy się do tej właśnie naszej postawy ciała takiej często, która się gdzieś tam pojawia, szczególnie na przykład pod koniec dnia, kiedy już jesteśmy zmęczone, tak? I wtedy tak naprawdę ten brzuch najgorzej wygląda, najgorzej reaguje, to mm, ciężar ciała wyjeżdża nam troszkę do przodu, tak? Czyli ucieka nam ciężar ciała w przód, miednica idzie też do przodu i tak jakby w odpowiedzi na to, co się tutaj dzieje, jest cała ta kaskada zmian na górze. Zmiana w kręgosłupie, zmiana ustawienia klatki piersiowej, zmiana wzorca oddechowego i to wszystko się tak jakby napędza. Silny fundament, czyli silne mięśnie bioder, sprawne mięśnie dna miednicy, dobra praca ze stóp powoduje, że tutaj jesteśmy stabilne. Ten dół ciała jest taki mocny. I teraz jak na ten mocny dół ciała dołożymy sobie właśnie tą przestrzeń na plecach, ten piękny oddech, to wydłużenie, otwartą klatkę, no to mamy, już jesteśmy w domu.